Cześć, jestem Kacper, przyjechałem z Warszawy, z Uniwersytetu Warszawskiego.
Ja studiuję e, kierunek socjologia na Uniwersytecie Jagiellońskim tutaj w Krakowie.
My jesteśmy z Gdańska i zdecydowaliśmy się wszyscy całą grupą tutaj przyjechać z tak daleka, ponieważ jest to dość unikatowe wydarzenie w naszym kraju, jeżeli chodzi o socjologię i takie właśnie kongresy złączające studentów i studentki z całego naszego kraju.
Kongres minął mi naprawdę wyśmienicie. Brałem udział w wielu rolach, robiłem przez cały czas zdjęcia, prowadziłem warsztaty, z których jestem naprawdę zadowolony, prelegowałem, a oprócz tego się krzątałem po naszym instytucie.
To mi kongres minął na pracy, bo zajmowałam się wolontariuszami, także dużo czasu spędziłam biegając i sprawdzając, czy wszystko gra. Ale mamy bardzo dobrych wolontariuszy, którzy tak naprawdę już teraz sami się wszystkim zajmują.
Przede wszystkim na naszym kongresie najbardziej urzekła mnie ilość rozmów już, jakie zdążyłem przeprowadzić. To jest naprawdę coś niesamowitego, że mamy właśnie dzięki kongresowi taką wspaniałą możliwość po prostu porozmawiania ze sobą nawzajem, podzielenia się, nie wiem, doświadczeniami, dobrą energią.
I generalnie bardzo nam się podobało też właśnie dlatego, że była duża, duże pole do tego, żeby się zintegrować z osobami z innych uczelni, szczególnie jeżeli chodzi o osoby z U J, ponieważ jesteśmy socjologicznymi besties.
Tak, i bardzo nam się podobało na kongresie to, że była taka możliwość do wypowiedzenia się dla osób studiujących, a nie tylko dla właśnie wykładowców czy wykładowczyń, i uważam, że to jest super okazja, żeby sprawdzić się w tym, jak nam idzie prowadzenie właśnie takich krótkich wykładów dla publiczności.
Kongres jest świetnie przygotowany, świetnie zorganizowany, są świetni wolontariusze, przede wszystkim są bardzo ciekawe panele i to jest chyba najważniejsze i to się chyba najbardziej liczy, jeżeli chodzi o konferencje naukowe.
Dodatkowo frekwencja była niesamowita. Paneli, na których było pusto, nie było.
No przede wszystkim poznałem również na chociażby integracji, która moim zdaniem wypadła perfekcyjnie. Poznałem świetnych ludzi
No i dobre ciasto też mamy, także to też było fajne.
Całe, całe wydarzenie było naprawdę świetne i wypada je powtórzyć.
i na pewno będę chciał wrócić na przyszłą edycję, na kolejny, na kolejny Kongres Młodej Socjologii. Polecam.